Arkadiusz Milik!
Arkadiusz Milik dostał kartę specjalną za World Cupa i powiem wam szczerze, że nie wygląda ona najgorzej. Ale zanim zaczniemy test tego potwora, to jeśli chcecie więcej filmików na YouTubie, to zostawcie lajka i suba, bym zobaczył, czy w ogóle opłaca mi się w to bawić.
Nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
Mocna wiadomość do Hochlanda. Skład nie wygląda zbyt potężnie, więc Chybić musi wykierować.
Robota mamy kasa. Jadymy na
Skład rywala taki słaby, że Milik wyjaśni tych nieudaczników z zamkniętymi oczami. Milik, pierwsza akcja Milik. Jak on tego nie dobił?
Encara Messi, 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 encara.
Ljungberg do Milik K. Ale placek z tego gościa, no ja nie mogę. Obrona, brońcie, a nie się owalacie. Bramkarz wylew, nic nowego. Zabierajcie tego żółwia z oczu mych. No piłki nawet zabrać nie umiecie? Nie róbcie wstydu, kasztany. O, Milik ma piłkę. Ale Milik zaorał Van Dijk'a, teraz to musi pewny być gol. No ja pier. Trzeba ich wyjaśnić w tej szatni. Nie no, Zów już wystartował ze swoim napędem na dwa jajka. No chyba niestety koniec złudzeń, koniec marzeń. Milik złazi, bo jest plackiem i udało mi się strzelić jeszcze jednego gola na farcie, ale więcej już nie było, bo nie było Milicia, ale może w następnym meczu będzie lepiej.
Daj mi chwileczkę, jeszcze troszeczkę, jestem na esie i mi się nie
Lekka zmiana, dwie antylopy na ataku teraz. Ale tik-taczka wchodzi. Prawie była brama, widać postępy. Hochland, nie ta brama, patałacho. Ale tragiczny ten gościu jest, niech się nauczy w FIFA grać, a nie.
Elo, elo.
Nie no, po takim failu to wstyd. Ogólnie ten mecz był jednym z głupszych, jakich grałem w tej Fifie, sama kopanina, multum niewykorzystanych akcji, aż po prostu szkoda gadać no. Milik to zwykły bambik jest i weź tu w FIFA graj. O, ten trik jest highlightem Milika w tym odcinku, not gonna lie, ładnie chłopak ruszył, ale nie wiem, czemu Hochlandem power shota sadziłem. Później nastąpiła jakaś mocna kopanina, która skończyła się goofy fineską Leo. Później idol Wikasa zasadził mi tapina i chyba bardzo był z tego zadowolony. Potem prawie wkręciłem piłę do bramy, było serio blisko.
Później kolejny gol rywala, coś nie byłem w formie tego dnia. A po czwartym golu Hochlandzior się wkurzył i coś tam nastrzelał jakieś fartowne gole z gówna. I rywal miał jeszcze karny, ale takiego mind gamesa mu zrobiłem, że obroniłem panenkę. Ale Milik chciał ostatniej szansy. Po brutalnym faulu Neymara dostał on czerwoną kartkę, a Milik podszedł do rzutu wolnego, mając 92 celności rzutów wolnych. Co z tego wyszło? To, że arbiter szybciej zakończył tą męczarnię. Jedyne, co mogłem zrobić z tym Milikiem, to to. A jeśli wam się podobało, w co wątpię, to zostawcie lajka i suba, a się ucieszę. Pozdrawiam, wujek wwffutbole. A jeszcze dropłem tego pana, to chyba dobrze, co nie?